A więc witajcie, dzisiaj unboxing głośnika, którego dostałem. Yy, to jest głośnik od X M I U S I C. Musi, czekajcie, mu-, muszę ustawić sobie statyw, bo on jest ogólnie... O, on jest tu w butelce, statyw. Bo no nie mam jakby inaczej ustawić. Dobra. Yy, tak był zapakowany. Tak o. Znaczy, bo tu, to o, to co widzicie, yy, to mi mama pakowała. Bo był samo w, samo w pudełku. Podobno pakowała mi tak o. Ale nie wiem, czy to jest prawda, bo ja go przed chwilką dostałem. Yy, i zabieram się za robienie odcinka. Jest yy, sobota, nagrywam to, słuchajcie, w sobotę. Yy, w niedzielę pewnie już sobie słucham na nim muzyki. Ustaw się, bo mnie denerwuje w statywie. Więc zaczynajmy sobie rozpakowywać. Dobra, tu jeden. Zaczynasz mnie denerwować, bo się chwiejesz. Ty się obracasz. No nie obra-, przepraszam za takie coś. Tu jeszcze jest. Yy, tutaj. Kurde, ale jest sklejone. Podejrzewam, że nie będę pokazywał buzi, żeby YouTube mi nie zablokował komentarzy. To samo, że już ręce pokazuję. Chyba, no, nie odkleję tego, nie rozwalając tego opakowania. Tutaj coś innego jest oprócz tu? Okej. Czy gdzieś tu jeszcze jest? Tu jeszcze jest. Dobra. No i mamy głośniczek. cztery, dwa, y, Bluetooth, A U X, U S B, Twist, I P E X, y, czterdzieści sześć. On chyba w ogóle tak właśnie wygląda. Tu chyba mamy podgląd, jak wygląda.
O, tu mamy specyfikację, tu możecie sobie zobaczyć. Tu o, proszę, zobaczcie sobie, ustawię wam, żeby było widać. O, czas pracy osiem godzin. Pojemność. Sterowanie za pomocą smartfonem, odporny na zachlapanie, nie bój się deszczu. Funkcja odtwarzania z karty. Dobra, jak to się otwiera, tako? O, chyba tutaj. Chyba źle jest. Tak? Tak. O, jest! Jaki fajny! Co to jest? Głośnik Bluetooth, instrukcja obsługi i warunki gwarancji. Zmiany przez użytkownika. A, to się tak robi. O, tutaj jest ten. O, siedem. Okej. Tak to wygląda. Fajne. Odłożymy sobie tutaj. Zanim przejdziemy do głośnika, zobaczymy tutaj, co mamy. Aha, tu są chyba kable. Tutaj co jest? Tu jest jack chyba. Czekajcie, zaplątało mi się. Ta, to jest jack. Widzicie jack? Teraz wyłóż się tutaj. Dziękuję. A tutaj drugi co jest? Jakiś, patrzcie, jaki gruby. Dobra, widzicie. O. Jaki kabel potężny. A jaki to jest? Mamy taki. Taki o. Na. No taki. Dobra. Kabelki sobie odłożymy tutaj i przejdźmy do głośnika.
O. Nie wiem. Jakaś chyba obudowa, żeby to było bardziej... Okej. Jo, jaki głośnik. Eee, nie ma logo, szkoda. Szkoda, że nie ma logo. Wow. Patrzcie, jak to wygląda. Tutaj co jest? A tu są te pewnie. Do ładowania i nie tylko. Kurde, ale zaślepka z... O. Okej. Ty, a tu nawet bateria jest. To o, tu jest włącznik. Tu wszystko z pudełka? Ta, to wszystko z pudełka. Dobra. Czyli co? Włączamy go chyba. Uwaga.
Power on. Bluetooth mode.
O, włącz. A, teraz mi... A. Mm.
Device disconnected.
Z czym się to połączyło? O, zielony świeci. A nie, to niebieski u mnie. U mnie jest niebieski, tu jest taki... No, też jest u was niebieski. Jak teraz widzicie. Y, jest tu radio, czekajcie. Y, sześć, sześć, sześć. sześć, on, off. Długie przytrzymania włącza lub wyłącza. Czy, czytanie. Czytanie. Wyłą... A! Nie przeczytałem tutaj. Stąd. Włącza urządzenia, krótkie przy-, przyciąg. Wybór źródła tworzenia, przełączenia na kartę mikro, C D, trzy. Aha. Mm, czyli mogę... Dobra, wyostrz mi tutaj. Halo. Dziękuję. A miałem przytrzymać krótko. O, zapaliło się coś.
F M mode.
O, leci radio. Mogę coś innego? Się prawie w kadrze nie mieści.
O. Jaki głośny! To chyba nie jest na fulla. No i sobie gra. Dobra. Dobra, wyłączymy sobie.
Power off.
O, power off. No i co? No nie wiem. Piszcie w komentarzu, co mogę wam pokazać tutaj. Jak widzicie, mamy nawet powiązywanie głośników ze sobą, czyli dwa ze sobą. Jeżeli chcecie zobaczyć jakąś naprawdę mocną muzykę, typu, nie wiem, jakiś bas po prostu, żeby zobaczyć i jak głośno gra, zasięg i inne, yy, zo, no, yy, no będzie to w następnym odcinku, piszcie w komentarzach. Yy, no i co? To był unboxing, ja się z wami żegnam. No i cześć!